Dzień dobry, Bartek Święciński, kłaniam się nisko. Dzisiaj gościem Dnia Radia Nadzieja jest starosta powiatu łomżyńskiego Lech Szablowski. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie starosto, delegacja powiatu wzięła udział w jubileuszu dwudziestopięciolecia międzypowiatowego partnerstwa z niemieckim powiatem Dingolfing-Landau. Jak układa się to partnerstwo?
Współpraca naszego powiatu z powiatem Dingolfing-Landau trwa od samego początku, kiedy powstał powiat łomżyński, tysiąc, czyli od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego, dwudziestego dziewiątego maja tego roku zostało podpisane porozumienie o współpracy partnerskiej. Czyli dokładnie dwadzieścia pięć lat temu to partnerstwo rozpoczęliśmy. Ta współpraca jest, jest, można powiedzieć, że jest żywa, jest aktywna, jest ciągła. Może za wyjątkiem przerwy związanej z pandemią, potem początek wybuch wojny na Ukrainie, to była taka, taka przerwa. Natomiast od samego początku to partnerstwo rozwija się bardzo dobrze, bo umówiliśmy się co do sposobu realizacji tej współpracy. Polega ona głównie na wymianie różnych grup społecznych, różnych grup zawodowych, czyli wyjeżdżały do Niemiec różne grupy z naszego powiatu reprezentujące różne zawody związane z, z, z ochroną zdrowia, z pomocą społeczną, e, budownictwo drogowe. Wyjeżdżali również rolnicy, no oczywiście samorządowcy, politycy, radni, e, ale wyjeżdżała również młodzież do Niemiec. E, to dla mnie, ale dla partnerów z Niemiec było i jest nadal szczególnie istotne, że nasze grupy folklorystyczne, tutaj głównie nasz Regionalny Ośrodek Kultury, mogły wystąpić tam w Bawarii przy okazji różnych uroczystości, ale gościliśmy również naszych partnerów z Niemiec tutaj w Polsce. dwadzieścia pięć lat tej naszej współpracy to ten nasz wyjazd teraz do Dingolfing-Landau w dniach dwudziestego, dwudziestego trzeciego i główny punkt tego wydarzenia to taka uroczysta gala, na której wspominaliśmy te dwadzieścia pięć, nasze, dwadzieścia pięć lat naszej współpracy, ale podpisaliśmy również, ja podpisałem ze starostą, obecnym starostą Dingolfing-Landau, Wernerem Bumederem, taką deklarację o chęci dalszej naszej współpracy.
A jak to się zaczęło? Skąd taki pomysł na taką formę partnerstwa właśnie z naszym niemieckim zachodnim sąsiadem?
No, powiat łomżyński od samego początku był aktywny w różnych obszarach swojej działalności. Przystąpiliśmy zaraz na początku do Związku Powiatów Polskich i w ramach Związku Powiatów Polskich funkcjonowała, czy funkcjonuje nadal Komisja Współpracy Międzynarodowej. Muszę powiedzieć tak, że delegatem powiatu łomżyńskiego do Zgromadzenia Związku Powiatów Polskich był ówczesny wicestarosta łomżyński Jacek Piorunek, który zasiadał w Komisji Współpracy Międzynarodowej i tam pojawił się pomysł partnerstwa międzynarodowego. Związek Powiatów Niemieckich również jako taka aktywna organizacja wskazywał czy wyławiał powiaty te, które są zainteresowane współpracą tutaj z Polską i, i tak można powiedzieć trafiliśmy na, na powiat Dingolfing-Landau. Myślę, że bardzo szczęśliwie, że to akurat ten powiat. No, dla nas sprawą ważne było to, że powiat Dingolfing-Landau to jest pewnie najbogatszy powiat w całych Niemczech. E, to jest jedno, ale co bardziej może istotne i ważne, to powiat Dingolfing-Landau, zresztą tak jak cała Bawaria, to jest land katolicki. W związku z tym na pewno łatwiej nam było o tą taką wspólną komunikację, ten wspólny język, można powiedzieć. Wtedy te pierwsze nasze wyjazdy tam do Niemiec, byliśmy pod ogromnym wrażeniem oczywiście tego wszystkiego, co, co tam można było zobaczyć. Mam na myśli otoczenie, infrastruktura. No, dwadzieścia pięć lat temu Polska była na innym poziomie rozwoju, ale to, co nas uderzyło, to, to właśnie to jakby podkreślanie w sposób taki publiczny swoich korzeni i swojej wiary. Mówię o mieszkańcach Dingolfing-Landau. Oni na ulicy witają się mówiąc Grüß Gott, czyli szczęść Boże. U nich na ścianach we wszystkich budynkach użyteczności publicznej i nie tylko, nawet w restauracjach, w, w zakładach pracy, na głównej ścianie wiszą krzyże. Oni podkreślają swoją, swoją wiarę. To dla nas było takie budujące, dla nas było ważne. Można powiedzieć tak, czy można postawić pytanie, czy ta wiara u nich wynika jakby z głębi, czy jest to swego rodzaju może taka tradycja. Niemniej jest to ważne, bo, bo czuliśmy się tam, czy nadal czujemy się no, bardzo dobrze w otoczeniu, w otoczeniu gospodarzy z Dingolfing-Landau.
No i właśnie, jeżeli chodzi o, o, o kwestię wiary, to przez te dwadzieścia pięć lat nic tam się nie zmieniło, bo wiemy, w jaką stronę poszły Niemcy, idą Niemcy.
No, no tak, to jest takie dość może szczególne. W powiecie Dingolfing-Landau starostą w, w ciągu od roku dziewięćdziesiątego pierwszego był Heinrich Trapp. To on podpisywał umowę o współpracy międzynarodowej z naszym starostą w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku Wojciechem Kubrakiem, polityk S P D, partii lewicowej. Natomiast on jest, jest katolikiem wierzącym, praktykującym. Ciekawą rzeczą jest to, że większość w Radzie Powiatu w tamtym czasie, zresztą teraz tak samo, stanowią politycy C S U, czyli tego bawarskiego odłamu C D U C S U. W mniejszości było S P D. No, tak jak powiedziałem, starosta z S P D, no, byli również Zieloni. Dzisiaj układ taki polityczny w Radzie Powiatu, w sześćdziesięcioosobowym składzie Rady Powiatu Dingolfing-Landau jest dwunastu polityków A F D, czyli dochodzą do głosu te skrajne prawicowe organizacje, tak jak to obserwujemy, tak jak to widzimy w całej Europie. Tam również dwadzieścia kilka lat temu, no nie było tej partii, ale, ale później roku, nawet roku dwa tysiące dwunastym oni nie, nie osiągali takiego wyniku, żeby wejść do, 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 do parlamentu w powiecie Dingolfing-Landau. Jeśli chodzi o, o sytuację taką obecną i jakby w nawiązaniu do pytania pana redaktora odnośnie wiary, sytuacja jest taka, że oficjalnie, oficjalnie oni tam, Niemcy, nie mówią o tych swoich problemach, z jakimi się borykają, z jakimi się stykają. Jest to związane oczywiście również z, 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 z zasadami przestrzegania przykazań kościelnych, bo, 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 tak trzeba, bo tak trzeba to również powiedzieć. Mam na myśli tutaj wychowanie dzieci. E, mają problemy tego typu, że coraz więcej młodych małżeństw czy, czy osób pozostających w związkach, które mają dzieci, nie są w stanie tych dzieci wychowywać. E, rodziny popadają w narkomanię, alkoholizm, e, uzależnienie jakieś internetowe. Są sytuacje takie, że małżeństwo czy rodzice przyprowadzają dzieci, swoje dzieci, biologiczne dzieci przyprowadzają do, do starosty i mówią, że zabierz te dzieci, my nie jesteśmy w stanie ich wychować. No niestety w tym kierunku to zmierza.
A to i w Polsce też są takie sytuacje, nawet w Łomży.
Problem no w Polsce, ja osobiście z taką sytuacją jeszcze nie spotkałem się.
Czy nie do starosty, ale wiem, że jeżeli chodzi o ten dom dziecka łomżyński, no to czy placówki opiekuńczo-wychowawcze, to tam pani dyrektor mówi, że często jest tak, że rodzina niby jest, wszystko tam działa, ale przychodzi i mówi, my sobie nie radzimy, proszę wziąć nasze dziecko pod opiekę.
No tak, oczywiście my, my tutaj prowadzimy rodzicielstwo zastępcze, jeśli chodzi o powiat, w szczególności poprzez rodziny zastępcze, ale wynika to właśnie z tego typu problemów, może również z innych. Innym ważnym problemem, o których oni, Niemcy, mówią, to jest ten problem e, migrantów, którzy, którzy tam również znajdują się, chociaż akurat w samym Dingolfing nie ma ich zbyt wielu, bo to małe osiemnastotysięczne miasto, oni, oni głównie w dużych, w dużych miastach pozostają. E, w, w, W Niemcach, tam przynajmniej tych Bawarczykach, tkwi takie przekonanie, tak jak rozmawiałem z, z tym byłym starostą już Heinrichem Trappem, w taki sposób bezpośredni, nieoficjalny, tkwi takie przekonanie o potrzebie pomocy wszystkim tym, którzy cierpią z powodów politycznych, są dyskryminowani z powodów politycznych. W związku z tym tych, którzy tam przybywają z północnej Afryki, gdzieś tam z Azji, uznają, że to są ci ludzie, którzy właśnie z powodów politycznych mają te problemy, w związku z tym należy im się pomoc. Wynika to jeszcze, sięgają do, do, do czasów, do czasów drugiej wojny światowej, że jest to swego rodzaju jakby takie zadośćuczynienie za to wszystko, co Niemcy wyrządzili w Europie czy na świecie. No, są, mają takie problemy, o których my gdzieś tam w mediach dowiadujemy się, chociaż nie we wszystkich, bo, bo nie wszystkie nasze media o tym mówią, zwłaszcza media związane z obecnym rządem, mówią, że jest wszystko w porządku, że problemu nie ma. No, oczywiście jest, ma to związek z tym, że, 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 że są próby, czy nawet, nawet decyzje gdzieś tam podjęte w Brukseli o tym, że, że Polska też będzie tym krajem, do których ci migranci będą docie-, docierali. Ale tak jak mówię, w rozmowach takich prywatnych, bezpośrednio z, z mieszkańcami tam Dingolfinglanda możemy o tych problemach bezpośrednio dowiedzieć się. I to jest szczególnie ważne, szczególnie istotne przy tego razu, przy tego rodzaju partnerstwach.
No i właśnie jeszcze a propos tego partnerstwa. Są takie rzeczy, które starostwo łom-, łomżyńskie ściągnęło trochę od tych swoich niemieckich partnerów, gdzieś te rozwiązania za-, zaczęło wprowadzać tutaj w Polsce?
Znaczy, reforma administracyjna w Polsce, która została wdrożona, ten drugi etap w, w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym, czyli utworzenie powiatów samorządowych i województw samorządowych, ona była w dużym stopniu, w dużej mierze oparta na doświadczeniach właśnie niemieckich. Czyli w Polsce powiaty czy samorządy, samorządy województw, tam są regiony, ale działają na podobnych zasadach. Myśmy wyjeżdżając tam do Niemiec spotykali się z urzędnikami, spotykaliśmy się w urzędach starostwa, urzędach gmin, rozmawialiśmy, nasi urzędnicy rozmawiali na temat ich pracy, ich urzędów. Niektóre, niektóre doświadczenia na pewno, na pewno udało się jakby podpatrzeć i, i u nas wdrożyć. Nie, nie da się tego jakby w całości przenieść, bo są inne uwarunkowania, inny, inny sposób funkcjonowania, no inne prawodawstwo mamy, mamy w szczególności, ale to dla nas było szczególnie ważne, szczególnie istotne. Ważne było to, że, że mieszka-, mieszkańcy naszego powiatu w ciągu tych dwudziestu pięciu lat partnerstwa mogli wyjeżdżać, mogli obserwować, jak zachodzą zmiany tam w Niemczech, jak zachodzą w Polsce. Możemy, mogliśmy to porównywać i z całą odpowiedzialnością powiem tak, że jeśli dzisiaj popatrzymy na krajobraz, nazwijmy to, nie chodzi tylko o przyrodę, ale w ogóle na, na nasze otoczenie wokół, tutaj w, tutaj w Polsce, w naszym powiecie łomżyńskim i tam w powiecie Dingolfing-Landau, to absolutnie niczym nie ustępujemy, co było zdecydowanie inne jeszcze dwadzieścia pięć lat temu. To, czym różnimy się, jeśli chodzi o poziom życia mieszkańców, to na pewno zarobki, tak? Oni mają pewnie trzy albo czterokrotnie więcej zarabiają, no bo ceny w sklepach to mamy, można powiedzieć, że, że podobne. Czyli to pokazuje, te dwadzieścia pięć lat naszej współpracy pokazuje z naszego, z naszej perspektywy, jak daleko poszliśmy jako kraj, jako powiat z naszym rozwojem cywilizacyjnym, z naszym rozwojem, jeśli chodzi o infrastrukturę techniczną.
Panie starosto, powiedział pan wcześniej, że mm, są tam próby czy, czy poczynania, aby gdzieś pomagać tym, którzy mogą ulec dyskryminacji yy, z powodów politycznych. No i pytanie, czy mieszkańcy Łomży, mieszkańcy powiatu, mieszkańcy tutaj naszego regionu teraz właśnie ulegają tej dyskryminacji politycznej. Chodzi mi o Centralny Port Komunikacyjny i kolej do Łomży.
No, może jest to innego rodzaju dyskryminacja i ja bym to określił w ten sposób, że to jest nie tylko dyskryminacja tutaj naszej części Polski. Pan redaktor mówi o, o tym nowym pomyśle premiera Donalda Tuska na budowę C P K, ale to jest dyskryminacja całej Polski wobec innych krajów europejskich i nie tylko europejskich, bo to nie tylko tak, że poprzez wycięcie tych wielu szprych, które miały stanowić mm, sieć kolejową do, do portu komunikacyjnego w Baranowie, na przykład ta szprycha łomżyńska, to nie tylko odcięcie nas, ale to jest również działanie przeciwko rozwojowi państwa polskiego. Czyli tak naprawdę działanie na szkodę państwa, bo yy, wrócę, te dwadzieścia pięć lat współpracy, ten rozwój, to dlaczego? To jest praca nieustanna Polaków i to są ciągłe inwestycje. Korzystając ze środków tych poprzez Brukselę europejskich, korzystając ze środków polskich w ostatnich latach, to dzięki temu jest ten postęp w Polsce. Natomiast jeśli my ograniczymy się do lotniska i połączenia tego lotniska z trzema największymi miastami, no to oczywiście no te miasta zyskają, ale nie tylko my stracimy, ale cały kraj straci. To jest y, absolutne nieporozumienie, absolutnie działanie na szkodę państwa. Taka decyzja, jaka została podjęta przez, y, przez rząd obecny.
Tak, bo taki wniosek można wysnuć, że wy ludzie z tych mniejszych miejscowości, mniejszych miast właściwie zasługujecie tylko na P K S-a.
No tak to można, tak to można określić, no ale powiem tak, no, trzeba wrócić do czasów tutaj w Polsce ośmiu ostatnich lat rządów Prawa i Sprawiedliwości, bo te rządy, polityka tego rządu spowodowała większy rozwój takich małych miejscowości jak Łomża, jak powiat łomżyński, czy wiele, wiele innych w Polsce, bo przecież no, trzeba powiedzieć o Via Baltice, która za chwilę w całości zostanie uruchomiona. Może niektórzy już do tego przyzwyczaili się, niektórzy może mówią, że to już dawno powinno być i, i to jest nic nowego. Ale jestem przekonany co do tego, że gdyby nie poprzednie rządy, tej drogi byśmy nie mieli. Tak jak widać to, co się rysuje, nie będzie szprychy, nie będzie trakcji kolejowej tutaj przez Ostrołękę, Łomżę do Giżycka, chyba że rząd się, rząd się zreflektuje. Są jakieś iskierki nadziei. Tutaj powiem nazwisko pani poseł Pauliny Matysiak, pos, pos, pani poseł z Nowej Lewicy, która odważnie od samego początku mówiła głośno o potrzebie budowy C P K.
No i została zawieszona za...
No, została zawieszona za to. No dziwię się tutaj szefom, szefom partii Razem. No i oczywiście mi osobiście jest mi daleko, jeśli chodzi o sprawy ideologiczne tej partii, ale jeśli chodzi o sprawy gospodarcze, jeśli ktoś mówi w ten sposób, uważam, że, że, że za, za panią poseł powinni stanąć inni posłowie, ci, którym leży na sercu rozwój Polski, po to, żeby e, robić na, naciski różnego rodzaju na, na premiera, na rząd, żeby zmienił decyzję. W zasadzie można powiedzieć tak, że to, ta decyzja nie jest żadną niespodzianką, bo zaraz po powstaniu tego rządu, e, kiedy został pełnomocnik, został powołany pełnomocnik rządu do spraw budowy C P K, pan Maciej Lasek, który jest przeciwnikiem budowy C P K, no to w jaki sposób to C P K miałoby być budowane, w jaki sposób miałoby powstać. To jest y, absolutnie absurdalna sprawa, y, takie postawienie sprawy. Y, Szanowni Państwo, chcę powiedzieć, że my tutaj w tej części Polski jakby no nie śpimy, nie czekamy na to, co się dalej wydarzy. Jutro w Ostrołęce, w Starostwie Powiatowym w Ostrołęce spotykają się samorządowcy, starostowie, prezydenci miast, wójtowie z terenów, przez który miała przebiegać ta szprycha kolejowa. Będziemy na pewno chcieli wystosować jakieś petycje, wnioski, może podjąć inne jakieś działania skierowane do rządu, po to, żeby przekonać rząd co do słuszności tych decyzji podjętych przez rząd premiera Morawieckiego. Także będziemy o to zabiegali. Nie siedzimy z założonymi rękami.
No, zawsze trzeba mieć, do końca trzeba mieć nadzieję na to, że uda się coś zmienić na lepsze.
A może rozmowy, czy, czy prośby o rozmowę z posłami z regionu, tak? No, pani poseł Alicja Łebkowska-Gołaś dwa tygodnie temu obiecała, że będzie ta kolej do Łomży w ramach C P K, że ona rozmawiała z panem Laskiem w tej sprawie.
No tak, no jeśli pani poseł tak twierdzi, to zapraszamy panią poseł do współpracy z nami, z samorządowcami. Zapraszamy do tego, aby pani poseł nas wspierała na poziomie rządowym. Myślę, że pani poseł jest to winna swoim wyborcom, bo przecież tutaj przez, w naszym województwie przez mieszkańców Łomży i, i nie tylko została wybrana do parlamentu. Jeśli ona, pani poseł, mówi o tym głośno, no to, no to jest to taki dobry prognostyk. No, oby to się spełniło.
Ale na razie zajmuje się rozliczaniem rządów PiS razem z Romanem Giertychem, więc może nie ma czasu.
No to jest kolejny z absurdów. Roman Giertych i rozliczanie. No, powinien najpierw zacząć od rozliczania samego siebie. No ale dzisiaj koalicja rządowa obecnego rządu tylko tym się zaznacza, tylko tym się charakteryzuje rozliczeniami, rozliczeniami, rozliczeniami. Jest to nagłaśniane, sprzyja temu Najwyższa Izba Kontroli pod, pod przewodnictwem pana, pana Banasia. Oczywiście, no ja nie mówię, nie, no jeśli, jeśli ktoś zawinił, jeśli ktoś złamał prawo, no to oczywiście powinny zostać wyciągnięte konsekwencje, ale to nie może zdominować działalności rządu i funkcjonowania całego państwa. Rozliczanie.
Starosta powiatu łomżyńskiego Lech Szablowski był moim gościem. Dziękuję za rozmowę, za rozmowę, panie starosto.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich słuchaczy Radia Nadzieja.
Nasz gość dnia.